Zgodnie z naszymi wcześniejszymi zapowiedziami inauguracja nowego roku szkolnego o wojewódzkiej randze odbyła się w nowym budynku Zespołu Szkół numer jeden, czyli siedzibie szkolnych warsztatów, dodajmy warsztatów budowlanych. Nowoczesny obiekt powstał przy znacznym udziale wykonanych prac przez samych uczniów szkoły.
W ten sposób domykamy pewną przeszłość. dwa tysiące piąty rok, przeniesienie szkoły budowlanej ówczesnej z ulicy P O W na Wojska Polskiego, ale bez bazy praktycznego kształcenia zawodowego w zawodach budowlanych. A dzisiaj, e, dzisiaj po prostu jesteśmy, tak jak powiedziałam, bardzo szczęśliwi, ponieważ mamy się czym pochwalić w województwie i myślę, że również w kraju. Naukę w, w roku szkolnym dwa tysiące dziewiętnastym dwa tysiące dwudziestym w Zespole Szkół numer jeden w Wieluniu e, będzie pobierać tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt uczniów. E, jest to około dwieście osób więcej niż w roku ubiegłym, w związku z tym, e, no, mamy tutaj pewne e, obawy, ale nie ukrywam, że oddanie właśnie tej bazy bardzo nam pomoże. W tej chwili znajdujemy się na hali praktycznej nauki zawodu, ale są jeszcze pomieszczenia dydaktyczne. No i tak naprawdę chyba jestem pod tym względem już spokojna. Spieszyliśmy się bardzo, żeby zakończyć tę budowę i chciałam bardzo serdecznie podziękować władzom powiatu wieluńskiego za wsparcie i za, za ten budynek.
Inauguracja nowego roku szkolnego była zatem okazją do symbolicznego przecięcia wstęgi i oddania do użytku tego nowoczesnego obiektu.
Po wieluńsku, czyli od początku do końca porządnie. Trzy, cztery. Proszę Państwa, otwarte. Bardzo serdecznie dziękuję Państwu.
W dalszej części uroczystej inauguracji był naturalnie czas na okolicznościowe przemówienia, nawiązania do reformy oświaty i tego, co będzie się działo w nowym roku szkolnym. Wszak to rok wyjątkowy, bo do średnich szkół zrekrutowano znacznie więcej uczniów niż poprzednio.
Ta szkoła jest symbolem przyszłości tego miasta, jego mieszkańców, ale i całego województwa i całego naszego kraju. Nie boję się tego powiedzieć, że jesteśmy w tej szkole, bo ta szkoła jest liderem zmian w szkolnictwie branżowym, w szkolnictwie zawodowym. Mogliśmy zobaczyć to na tym filmie. Jesteśmy w miejscu, wspaniałym miejscu, nowoczesnym miejscu nowoczesnej szkoły branżowej, nowoczesnego szkolnictwa branżowego, zawodowego, w którym następują rewolucyjne zmiany, tak to trzeba powiedzieć.
Nasze szkoły się zmieniają. Zmieniają się na lepsze, są bardziej przyjazne, nowocześniejsze. Ale to, że tak jest, czego przykładem, przykład jest tutaj zespół szkół numer jeden w Wieluniu i ta piękna inwestycja dzisiaj oddana, ale to, że tak jest, to nie oznacza, że nie może być jeszcze znacznie lepiej. Chcemy, a myślę tutaj o nauczycielach, uczniach, rodzicach, władzach rządowych i samorządowych, by nasze szkoły były Bardzo nowoczesne, znakomicie kształciły, mądrze pomagały wychowywać dzieci rodzicom. Były przyjazne dla nauczycieli, uczniów i rodziców. I to się może stać. Trzeba tylko albo aż wspólnie to zrobić. Siąść, rozmawiać, dzielić się swoimi pomysłami, wybierać najlepsze, a później wspólnie, konsekwentnie je realizować.
Szanowni Państwo, drodzy uczniowie, rodzice, pedagodzy, rok szkolny dwa tysiące dziewiętnaście dwa tysiące dwadzieścia uważamy za
Ogółem do pierwszych klas zrekrutowano osiemset czterdzieści uczniów więcej w porównaniu do poprzednich lat. Do pięciu szkół prowadzonych przez powiat wieluński przyjęto w sumie tysiąc dziewięćset cztery osoby, w tym po gimnazjum dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć uczniów i po szkole podstawowej dziewięćset czterdzieści pięć. Otwarto sześćdziesiąt pięć oddziałów, po gimnazjum trzydzieści trzy i po podstawówce trzydzieści dwa w szkołach ogólnodostępnych. Tam, gdzie się tylko dało, przygotowano dodatkowe sale lekcyjne. Ze względu na znacznie większą liczbę uczniów, lekcje rozpoczynać się będą już o siódmej dziesięć, a kończyć o szesnastej trzydzieści.
Nasza wspólna obecność na inauguracyjnym roku szkolnym spotkaniu jest wyrazem uznania dla tego, co zwykle nazywamy dziełem edukacji. To od efektów naszych wspólnych działań w tym obszarze zależy i zależeć będzie los naszego młodego pokolenia, nas samych i naszej ojczyzny. Wielokrotnie doświadczyliśmy wspólnie i z osobna, jak wrażliwy jest to organizm, jak łatwo go naruszyć, jak trudno osiągnąć zamierzony efekt.
W trakcie uroczystości wręczono też akty awansu zawodowego dla nauczycieli. Otrzymało je trzynastu pedagogów mianowanych pracujących w szkołach prowadzonych przez gminę i powiat wieluński. Dłuższa relacja z inauguracji nowego roku szkolnego. Do zobaczenia w Shortpressie.
Can you see it too? Can you see? Can you see it too?